O, w mordę, znowu Rocketman. O, sztyć się w mordę jeża. No i ostatnia, nie, przedostatnia apteczka. Nie, no ciągle wskrzesza nowych.
See what else I can find.
Kurna, to jest błąd. On ciągle tam stoi. Ten gościu ciągle tam stoi. No nie, padnę. Padnę, zabłądziłem. Myślałem, że ten gościu pobiegł tam, gdzie ostatnio go widziałem, no. Uff. Ciągle nowych wskrzesza. To już nie jest śmieszne. Jakiegoś glitcha bym chętnie wykorzystał.
Go ahead.
Okay.
Ale gdzie ona w ogóle jest? O dobra, idzie, idzie, idzie.
Catch, Booker.
Thanks.
Dobra, jakie sole mi się tutaj przydadzą? Znaczy, nie sole, tylko...
I'll try to keep you stocked.
Krytyk. Krytyk. Nie, już nie ma krytyka. O, znowu nadjeżdża, nadjeżdża. Jest, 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 pękła.
She.
Pękła.
What am I?
Pękła.
My God. Is she the source of my power?
But what is she? Alive or dead?
Why do you ask what?
When the delicious question is when.
The only difference between past and present
Ja, znowu oni?
Is semantics.
lives, lived, will live.
Dies, died, will die.
Haha, oni są naprawdę zajebiści.
If we could perceive time as it truly was.
What reason would grammar professors have to get out of bed?
No proszę, i zostali tutaj pochowani nawet.
Like us all, Lady Comstock exists across time.
She is both alive and dead.
She perceives being both.
She finds this condition disagreeable.
Perception without comprehension.
Is a dangerous combination.
Look! Footsteps.
She goes to unfinished business.
We have to follow her. Convince her to open the gate to Comstock House.
Tak jakby, no, jest kilka tych alternatywnych rzeczywistości. Lady Comstock żyje w jednej z nich. Tej, która jej się zapewne niezbyt podoba.
Cóż na to poradzić, moja droga. Takie jest życie, słuchaj, jak się mieszka w alternatywnych rzeczywistościach, to niestety czasami jest się martwym, a czasami jest się żywym i to wszystko nie ma sensu, ja wiem. No zobaczymy jeszcze tutaj, poszukamy jakichś różnych przybytków. O, kolejne zestawy medyczne, miło. Mamy chińską miotłę, z której już dawno nie zamiataliśmy przeciwników. Okazuje się, że Lutens, ci państwo, również chyba są jednak martwi w tej rzeczywistości. Tyle, że ta Lady Comstock jest duchem, ponieważ jest podwójnie martwa. The fuck? Nie mam zielonego pojęcia. Jak to rozumieć? Szczerze mówiąc, trochę się zamotałem. Dlaczego ona jest martwa, a Lady Gentleman nie są? Czy ktoś mi zechce wyjaśnić
Go ahead.
There you go.
tę zawiłość? Dobra, na razie poużywamy sobie jednak tego korbacza. O, i amunicja do karabinu snajperskiego. I tak dosyć mało. Ale lepsze to niż nic. Nie mamy jeszcze też soli uzupełnionych, ale tutaj chyba nie wziąłem tej soli dokładnie. Natomiast wskrzeszać zmarłych, tak jakby w tej drugiej alternatywnej rzeczywistości to był taki świat duchowy, tak?
Here's some cash. Cash!
I teraz Lady Comstock poprzywoływała osobniki, które były w tym świecie duchowym i z którymi właśnie się biliśmy ostro.
It's a shame you have need of her to enter Comstock House.
Frankly, she doesn't seem all that cooperative.
There is a way to bring her to reason.
Three truths you must discover first.
Truths which, in this world, Comstock has destroyed.
If only one of you had the power to alter time and space.
That would be a blessing, wouldn't it?
Well, they're sarcastic.
To oni znikają, potrafią znikać niemalże równie dobrze jak Batman zawsze znika, kiedy widzi się z
There's something off about Lady Comstock.
Yeah, I noticed.
Gordonem.
No, you don't understand. She doesn't belong here. I brought something through. I'm not so sure it was her.
Może to faktycznie nie było ona. Bóg jeden wie, nigdy nie widziałem takiego ducha. Uwierzyć w ducha był kiedyś taki film z Patrickiem Swayze. Bardzo fajny zresztą. O, i tutaj mamy jej kroki. Tak, takie romansidło, ale mi się podobało. Były duchy i to się kurna liczyło.
I know that place. It's Albert Fink's house. I love his music.
Dobra, olać go na razie.
I wonder if he's in there.
A ja się zastanawiam, czy... O, fajnie, solki. Ja się zastanawiam, czy coś tutaj jest ciekawego zobaczenia.
Hak towarowy. Amunicja do karabinu snajperskiego w beczce. Zaczarujemy ten auto. Ta, zaczarujemy ten automat, kurwa. Mylą mi się jeszcze te klawisze, pod którym co jest. Okej, zobaczymy. Amunicja do karabinu snajperskiego bardzo się przyda. Amunicja do granatnika. A ja chciałbym rakietnicę. Kartaczownicę. Do przeciwlotniczego karabinu samopowtarzalnego Dzik. Okej. O, siema! Jeszcze ktoś chętny na rozjebuchę? Jeszcze ktoś chętny umrzeć za Vox Populi?
You bet!
Oj, słyszę, słyszę kolejnych śmierdziuszków, którzy tutaj nadchodzą. Czyżby tutaj była sól? O, jest, popatrzcie, jak sprytnie ukryto. Oj, tam dobra. Zatrzymamy sobie jednak kartaczownicę, to znaczy korbacz do czego innego. A ci goście chyba mają shot. Nie, ten ma karabin. A tamci chyba mieli szoty, tak mi się wydaje. Zresztą amunicji do karabinu snajperskiego mamy na full. Warto to jednak wykorzystywać wtedy, kiedy możemy, prawda? Nie po to nosimy tą broń, żebyśmy korzystali z jakiejś innej. O, a to jest jakieś tajne coś? Chyba jednak nie. Dom Finka. Finka, który grał na jakimś instrumencie? Lulz. Fink był utalentowanym muzykiem, czyżby? Może to już było. Może to już było wytłumaczone w historii, ale jakoś tego nie pamiętam. O, tutaj weszło sobie. Fajnie, fajnie. No i amunicja do karabinu snajperskiego. Okej, my na razie to olejemy. Pójdziemy gdzieś w alternatywne rzeczywistości sklepowe. Tam, gdzie będzie kasa albo jakieś ewentualnie esencje. Poszukaj wyrw.
What's that?
Poszukaj wyrw w laboratorium. A, dobra, 3 wyrwy. To jest główne zadanie. A tutaj mamy zbiór, jak widać, pomidorów w puszce do jakichś włoskich dań. No nic interesującego.
Grab that lock.
Który? Tutaj, gdzie jakiś masz lockpick? A, ale sprytne, sprytnie ukryte. Kasa ograbiona, ale ktoś pozostawiał. Trochę pieniążków, dzięki Elka. Znowu ci... Ja ci tak dużo dziękuję, że po prostu to już jest nudne, Elka. Jesteś za bardzo pomocna. Dobra dusza z ciebie. Portmonetki, srebrne orły. A, dobra. Okej, dobra.
Ulżę twoim cierpieniom, żebyś była martwa i na tym, i na tamtym świecie. Mam nadzieję, kiedyś mi za to podziękujesz, jeżeli się spotkamy. Gwarantuję ci to. Tutaj coś było? Przeszukaj ciało. O, fajnie. Dobra, mamy hajsik na zupgrade'owanie kartaczownicy na maksa.
Need money?
O, jeszcze monetka.
Here you go.
Elka tutaj gdzieś wygrzebała spośród spalonych zwłok. Czyli tak jak lubisz. Kartaczownico, chodź tutaj. I koniec. Kartaczownica jest zupgrade'owana na maksa. W takim razie ja proponuję, żebyśmy się teraz wzięli za wigory. Ale nadal nie mamy jeszcze tylu pieniędzy, żebyśmy wzięli się za wigory w tym momencie. O, portmonetusia. No dobra, idziemy poszukać tej wyrwy. No, ryzyko śmierci albo trwałych obrażeń.
Can you unlock this?
On it.
Zobaczymy, co tutaj nas czeka. Mamy ten, o Jezus, korbacz, co mi się trochę nie podoba.
Done.
No zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli się z nią lać po raz drugi. To było przegięte. Ok, najpierw zwiedzimy sobie dół. Tak, very interesting.
It's a tear.
There's something in there. Should I open it?
Dobra, otwieraj, Elka. Przekonamy się, co tam jest.
That's my mother.
I assure you, madam, my sexual interest in your dear prophet is non-existent.
O, proszę, proszę.
Madame Lutece.
Furthermore, the man is quite sterile. It's a lie.
Bezpłodny.
Come and get you little bastard! I want her out of my house!
Sterile.
They weren't my parents.
Then what were you to them?
A child that decided to imprison her. She deserved whatever Comstock did to her.
Lady Comstock seems to believe the child is a result of some errant act of
Dobra.
What did you mean before when you said Lady Comstock didn't belong here?
carnality. Prophet.
She's almost feral.
I told the woman the truth, that the child was a product of our little contraption.
It's like she's a reflection
But I think she found that less believable than her delusion.
of, I don't know.
Wiecie co, tak mi się wydaje, że jednak nasza kochana Elka jest córką na przykład tej babki od nauki, tak? Tej Madame Lady. O.
Comstock seems to have been made sterile by simple exposure to our contraption. A theory. Just as sexual reproduction can de-emphasize the traits of each parent, so goes the effect of multiple realities on our own. Your traits dissipate until they become unrecognizable or cease to exist.
Nie, zaraz, zaraz, zaraz. Ta Lady sprawiła, że Comstock stał się bezpłodny, z tego co zrozumiałem. I coś tam było jeszcze o alternatywnych rzeczywistościach. O, jest i esencyjka. Jakże miło z waszej strony. Niech będzie zdrówko, bo zdrówka mamy trochę mniej. Nie wiem, co mi tak trochę przylagowuje. Znowu Lutens. Dobra, słuchajcie, jestem zainteresowany fabułą, więc ją sobie odsłuchamy, a potem wam powiem, o co chodziło.
Comstock has sabotaged our contraption. Yet, we are not dead. A theory. We are scattered amongst the possibility space. But my brother and I are together, and so I am content. He is not. The business with the girl lies unresolved. But perhaps there is one who can finish it in our stead.
Contraption, czyli jakaś pułapka, czyli Comstock odkrył pułapkę albo nie pułapkę, tylko wybieg na przykład, który zastawili Lady i Gentleman, bo takich będę nazywał, i zniszczył im urządzenie i oni przedostali się do alternatywnych rzeczywistości, ale kwestia Elizabeth nie została rozwiązana. Tylko ja nie wiem, co oni mają na myśli, mówiąc, że kwestia Elizabeth nie została rozwiązana. Oni chcą w tej chwili rozwiązać kwestię Elizabeth za moją pomocą, bo to oni są na pewno moimi mocodawcami. No zobaczymy, zobaczymy. Na razie tak to rozumuję. Oni chyba nie są... Tylko czyim dzieckiem w takim razie jest Elizabeth? I czy historia o tym, że Lady Comstock urodziła Elizabeth, jest prawdziwa? Bo być może to jest tylko historyjka zmyślona na potrzeby propagandy. Aha, no i na tym kończy się nasze rozważanie.
Fireman, be careful!
No słyszę strażaka, któremu wpierdol spuścimy. Ostry wpierdol. Ty, jemu to w ogóle nic nie robi. Nie, do dupy jest ten korbacz już w tej chwili. Mam zupgrade'owane inne rzeczy. Nie.
Dobra, dobra, <laughs> olać go na razie. To znaczy, chodźmy zregenerować swoją własną tarczę, a potem go pociśniemy z góry na przykład. No jara się, jara się. Jak widać. Tylko te wybuchy mnie rozpraszają. Jezus Maria.
Patch yourself up! Catch!
That'll do.
Och, nie no. Ten korbacz nie był dobrym pomysłem. Muszę znaleźć jakąś inną broń, której tutaj oczywiście nie ma. Dobra, postaramy się go wykończyć za pomocą karabinu snajperskiego mimo wszystko. On już i tak zaraz padnie. Znowu obrażenia krytyczne. Pod tą maską kryła się jakaś kolejna maska, maska manekina. Szkoda, że on nie zostawia za sobą niczego. Ale zdobyliśmy sobie wytrych. Chyba już go ogłosiliśmy, prawda? Apteczka i sole są nam niepotrzebne.
Look at those pennants. Seems like the Vox have chosen their favorite color.
No.
Seems about right.
Czerwony jak krew. A tutaj jest napis Founders will bleed, czyli założyciele miasta Columbia, powiedzmy, będą krwawić. Jezu, co jest? Booker, nie umieraj. Spokojnie, weź wyluzuj trochę, okej? O. Tutaj jest coś ciekawego. To nie mamy przy sobie żadnej broni.
Here.
Wow, ale kurczę, nas tutaj zasila funduszami. Ciągle i ciągle. Ciekawa miejscówka. Co to było? A, wytrychy znowu.
Need a lockpick.
Sejfik, wow, fajnie.
Looks easy enough. There.
Śmietnik. W śmietniku amunicja do strzel... Tutaj coś.
I wonder what a cipher is.
O, księga kodów. Zajebiście, zajebiście. Elegancko mamy księgę kodów. Wystarczy teraz znaleźć takie napisy na ścianie. A pewnie będą niedaleko. Jak będziemy szukali dwóch pozostałych wyrw i będziemy tak obchodzili całą okolicę, to z pewnością znajdą się i napisy na ścianie w tajemniczym języku Vox Populi. Tutaj ich nigdzie nie było, ale są za to śmietniki. Okej, olewamy na razie i zobaczymy, co tutaj będzie. Idziemy do następnego punktu zapisu, ponieważ
Elizabeth.
I'll see what I can do.
chciałbym już skończyć za chwileczkę.
All done.
No i szykuje się tutaj jakaś jatka krwawa. Oczywiście, nic nas nie zaskoczy. Ale chyba wróciliśmy do tego samego miejsca, w którym walczyliśmy ze złotą rączką jakiś czas temu. Więc w sumie niekoniecznie będzie tutaj jakakolwiek jatka. Dobrze, ale muszę znaleźć tutaj jakąś inną broń. No tak. Okej, uzupełniłem amunicję do karabinu snajperskiego. Przygotujemy się. Voila! I tutaj były też inne maszyny, już nie będę na nich używał opętania, ponieważ żadnego hajsu mi nie dadzą. Wigor sobie jakiś zupgrade'ujemy, mamy 800 z kasiury. To może nie być za dużo jednak. Wzmocnienie, przedłużenie porażenia, dobrze. Inwestujemy w porażenie. Porażenie jest zupgrade'owane na maksa, dlatego będziemy używać zamiast diabelskiego pocałunku porażenia. Gdzie jesteś, moje drogie? Okej, jockey. Dobrze, teraz nam pozostało tylko poszukać jakiejś broni, <clears throat> zanim wybierzemy się w dalszą podróż. To może... O, mordę! Znowu ci masoni cholerni przybyli. A my nie możemy nic na nich... No nie! Okej, jakoś sobie z tym poradziłem. Z tym delikatnym problemem. Aha. Ty mi oddasz swój karabin. Muszę się tak wychylać, żeby ich zlokalizować. O Jezus Maria! Jeszcze jedna menda tutaj się pojawiła. No, pięknie. Teraz to porażenie działa na naprawdę długi czas. Co będzie dosyć potrzebne, jeżeli będziemy chcieli walczyć ze złotą rączką. Oj. No, odrzut jest masakryczny. Okej, jeszcze jest ten koleś. Czyli Fireman.
I need more time to
Dobrze, Firemanie nie dostaniesz. Nie tutaj. A, hedzik, no hedzik, daj mi jakiś hedzik, dobrze. Ej, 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 czemu już mi dajesz amunicji? Patrzcie, jaka sucza wredna. Chciała mi dać amunicję, a teraz ją sobie wzięła i zabrała. Okropna Elizabeth jesteś czasami, ale i tak wszyscy cię kochamy, nieprawdaż? Moi widzowie, napiszcie mi, jak bardzo kochacie Elizabeth. Takie wsparcie na pewno nam się tutaj przyda. Amunicja do karabinu snajperskiego. Ile jej mamy? O Jezu, bardzo mało. Więc wiecie co? Pójdziemy sobie uzupełnić zapasy. Przy tej maszynce. Co by nie było, skoro mamy już takie możliwości. To i tak tanio strasznie kosztuje w porównaniu do kosztu tego typu rzeczy w BioShock 1 i 2. To naprawdę tanie jak barszcz. Będziemy mieli punkt zapisu. Tutaj już byliśmy. O, tego wytrychu nie zgarnęliśmy, czyżby?
What did this place have to do with my mother?
Okej, czyli nagle urosły nam roślinki i chyba przyszliśmy do alternatywnej rzeczywistości trochę. Wchodzimy do tego pomieszczenia. Nie, to będzie teraz winda. Dobrze, opuszczamy obszar. Po tym jak go opuścimy. Główna sala Banku Proroka, czyli będziemy w Banku Proroka. Money, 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 money! A ja już wam w takim razie podziękuję za to, że byliście ze mną do końca. Mam nadzieję, że się wam podobało i że będziecie ze mną do końca, jeżeli chodzi o serię BioShock Infinite oraz Metro Last Light. Te serie będą dwie na kanale w jednym czasie. Także tego i owego życzę wam wszystkiego najlepszego i do zobaczenia w Kolumbii. Trzymajcie się, hej, hej!